Cześć wszystkim, witam Was w nowym filmie podsumowującym cały tydzień mojej gry. Będziemy sobie nagrywać takie serie odcinków co tydzień, może co dwa, może co 3 tygodnie, w zależności od tego, jak będę miał czas, żeby nagrywać takie odcinki, więc mam nadzieję, że co tydzień sobie będziemy nagrywać takie oto odcinki. No i tutaj będziemy sobie rozmawiać o całym tygodniu mojej gry, co takiego robiłem, że zarobiłem i ile zarobiłem przede wszystkim. No mamy dzisiaj 30 stycznia, nagrywam sobie, jest niedziela, mamy 89 milionów zarobionych. Więc sobie tutaj możemy już zmienić cenę na 89. Dalej zbieramy na Soul Shreddera. Te odcinki będą jakby filmami do tego, w jaki sposób zbierałem na ten Soulshredder, co takiego robiłem. No i tutaj sobie możemy załączyć moje notatki. Tutaj wszystko wypisane, w który dzień, ile zarobiłem. No i mamy pierwszy dzień w poniedziałek, to był tamten poniedziałek, jest niedziela, mieliśmy 87 milionów 184 464 golda. W momencie, gdy się zalogowałem, to tyle sobie zapisałem, że tyle miałem dokładnie kasy. No i przez cały dzień mojej gry i dopiero we wtorek, kiedy zalogowałem, zliczyłem, ile miałem kasy i wyszło mi, że miałem 87 706 485, więc ta kwota minus ta kwota, no i wyszło zysku 522 021 golda. I tak robiłem w dzień w dzień na takiej zasadzie. Zalogowałem pierwszego dnia, dnia następnego liczyłem profit. Dlaczego tak robiłem? No żeby te rzeczy z dnia poprzedniego z marketu się zdążyły na przykład sprzedać, no nie? Żeby to nie było tak, że dopiero na końcu dnia liczyłem zysk, tylko dopiero dnia następnego, kiedy te rzeczy się zdążą sprzedać. No tutaj ogromny zysk był w ten pierwszy dzień, no dlatego tutaj z marketu dużo rzeczy się musiało posprzedawać, już nawet nie wiem, co oni tam posprzedawał, ale ogólnie miałem dość mało czasu na grę, więc tylko to, co robiłem, no to było to, że byłem w poniedziałek na Warzonach, czyli tutaj wpadło 12 cc, Prismatic Ring za jakieś 8 cc, no i te dwa amulety jeszcze, to tam było za 10 cc ten Guild Necklace, no i tam za 7 ten drugi amulecik, także tutaj już było 12, 8, to już jest 200K za same te Warzone. Tutaj jeszcze było gwizdka sobie z odebrałem tą postacią, w sumie 20 razy odbierałem tego gwizdka, no ale tutaj też idę na Rosza u Smoka byłem codziennie, byłem ze stołu sobie odebrać tą paczkę, więc tutaj był taki zysk. No i jeszcze byłem odebrać sobie Mołta, tutaj też za Mołta było 8-9 cc, taka cena codziennie jest, 8-9 cc.
No i dlatego tutaj też był taki zysk. No i w sumie przez cały tydzień robiłem identycznie to co w poniedziałek, bo miałem ogólnie mało czasu na grę, bo jakieś tylko 2 godzinki, więc tak na szybko sobie zrobiłem to, co robiłem. No i we wtorek znowu się zalogowałem do gry, cały zysk ze wtorku zliczyłem dopiero w środę i to było 158 446. No tutaj był już mniejszy zysk, czyli tutaj by pasowało to, że sprzedało się rzeczy z marketu, znaczy z Warzone, zarobiony z Warzone'em i małcik się musiał sprzedać, no i to był taki zysk dzienny. Tutaj powinno być troszkę więcej kasy, no ale tam z marketu może jeszcze coś tam skupywałem, więc tutaj może też troszkę mniej zarobiłem. W następny dzień w środę był zysk 316 478, taki był zysk. No i też robiłem to samo co w poniedziałek i we wtorek, nic innego, czyli Warzone, odebranie mounta, u smoczka byłem i ze stołu sobie odebrałem nagrodę i na Roszu byłem, ale z Rosza to jeszcze nie ma zysku. No i w czwartek była identyczna sytuacja. Tutaj z marketu się też musiało coś sprzedać, bo zysk był o wiele większy niż w poprzednie dni. Także coś tam pewnie zleciało. Jakieś tam śmieci głównie. W piątek w ogóle była sytuacja taka, że nie udało mi się zalogować do gry. Niestety to, że ja też pracuję na 3 zmiany, więc w tym tygodniu miałem pracę na noc i niespecjalnie miałem jakby długo czasu na grę. No też muszę odpoczywać, bo pracuję. W piątek była sytuacja taka, że chciałem się zalogować do gry, ale niestety nie dostałem maila z dwuetapowym zalogowaniem się. No i czekałem chyba ponad godzinę, może nawet więcej. No i czekałem na tyle długo, że już nie miałem czasu dłużej czekać. No i do piątego dnia, w piątek musiałem odpuścić po prostu granie, nawet się nie zalogowałem do gry. Mail przyszedł niestety aż tak późno, że już musiałem wychodzić z domu. No trudno, tak się też zdarza. Czasem się zdarzają właśnie te sytuacje, że niestety ten mail nie przychodzi tak szybko, jakbyśmy na to chcieli. No a z racji tego, że nie było czasu dłużej czekać, no to trudno, odpuściliśmy. No i może dlatego ten zysk w czwartek był tutaj taki duży, bo w piątek nie zalogowałem się do gry, więc można by sobie ten zysk podzielić na dwa. No aczkolwiek tak nie chcę nic dzielić, no trudno, nie zalogowałem, to nie zalogowałem, no nie. Staram się codziennie zalogować do gry i sprawdzać tutaj ten zysk. I w miarę możliwości, w miarę czasu coś tam robić, sobie tutaj grać na postaci, na postaciach w sumie też. No i w sobotę się zalogowałem do gry, w sobotę był zysk 400, czy 347 264, taki był zysk. W poniedziałek, czy w sobotę wczoraj też nie graliśmy zbyt długo, no niestety też jakoś nie miałem weny grać, a byłem bardzo zmęczony po całym tygodniu pracy i więc tylko tyle też, w sumie też byłem tylko na Warzonach, Mounta byłem odebrać i sobie tutaj u Smoka też byłem, no i na Roszu też byłem i to były w sumie tylko te rzeczy, które sobie zrobiłem. No i potem już jakoś nie miałem siły nawet grać dalej, więc odpuściłem.
Zagraliśmy ten też jeden mecz League of Legends, ale tam kiedyś sobie obejrzycie odcinek, ale to już nie o tym w tym odcinku. No i w sumie cały zysk od poniedziałku do soboty, mimo tego jednego dnia na minus, mieliśmy zysk 1 911 166. Gdybyśmy się w piątek zalogowali, myślę, że byłoby 2kk przez cały tydzień, gdyż samo Warzone dawało 200k, Mount też 8-9 cc, może 5-6, więc myślę, że tutaj do 2kk byśmy doszli przez te 6 dni. No i jest niedziela, napisałem sobie zysk dzisiejszy, znaczy no zysk dzisiejszy, kwotę, jaką dzisiaj mam po zalogowaniu. No i tutaj będę właśnie sobie w miarę możliwości, chociaż dzisiaj też nie będę miał za dużo czasu, więc tyle ile będę mógł, to coś tam zagram, może na Warzone mi się uda do tego stołu, myślę, może się uda podejść. Na smoczka też pójdę, no i tam jakiś mniej więcej zysk będzie, może coś tam z marketu się uda sprzedać. Ja cały czas kupuję sobie rzeczy do eventu, no i myślę, że to kiedyś to się zwróci, mimo że teraz tracę kasę, ale to myślę, że podczas eventu się konkretnie zwróci i to nawet w większej ilości, no zobaczymy, jak to będzie. No i w sumie tak minął cały tydzień. Ja sobie dalej będę zapisywał te tutaj, jak to tutaj idzie. No i w sumie od początku może zaczniemy, ja to może skasuję ten poniedziałek, albo jakoś napiszę to od nowa. No i będziemy sobie dalej tutaj to pisać i będziemy wiedzieć, jak to dalej wygląda. Na dzień dzisiejszy 310 dalej kosztuje ten Soulshredder. Gdyby się ktoś chciał dołożyć do tej mojej akcji zbierania na Soulshreddera, no to możecie tam wysłać jakiegoś parcelka, ale jak coś, to wyślijcie po prostu list, nie róbcie transferu przez bank, bo jeśli ja tu będę chciał zapisać od kogo co dostałem, no to ja muszę wiedzieć, więc jeśli ktoś ma ochotę wysłać 2-3 GP czy coś takiego, no to możecie właśnie wysłać kaskę w parcelu i dodać swój list, ja was tutaj wpiszę, że coś tam daliście od siebie. Oczywiście nie zmuszam, ja na to uzbieram sam. Ci, co nie wierzą w coś takiego, że ja to kiedyś nazbieram, to są oczywiście w błędzie, bo jeśli udało mi się nazbierać 89 kk, to uda się też 310. Ja wiem, że to jest kwota kosmiczna dla co do niektórych, że nie ma opcji, że ktoś tyle zbierze. No niestety jest opcja, da się to zebrać, tylko potrzeba bardzo dużo czasu, bardzo dużo czasu. 310,89 mamy. No jeszcze mam paka na ponad 300 dni, więc myślę, że pod koniec paka może w końcu uda mi się zebrać, aczkolwiek może wcześniej. No wszystko zależy od tego, czy to 310 nie zmniejszy się albo nie zwiększy się. Bo przypominam, ta cena jest na dzień dzisiejszy, co będzie za miesiąc, za dwa, może już być 360. Przypominam, że cena na początku była 460 nawet, potem już faktycznie spadał, no ale było też 360, 350. Raczej 290 nie będzie, ale no nigdy nie wiadomo, jak to będzie. Może ta cena się też zwiększyć, ewentualnie tak mniej więcej zostanie. Aczkolwiek może też mieć zniknąć w momencie, kiedy będę miał 300 milionów nazbieranych. No będziemy to obserwować, patrzeć, jak to mniej więcej wygląda. Także mamy 30 stycznia, tyle udało się zebrać cały tydzień mojej gry. No i ode mnie byłoby na tyle w tym krótkim odcinku podsumowującym cały tydzień.
Taka ciekawostka, niech ktoś zgadnie, gdzie stoję. <laughs> Jakby ktoś chciał, piszcie w komentarzu. No i zapraszam na streamy. W tym tygodniu pracuję pracuję sobie na drugą zmianę, więc streamy gdzieś będą po 23, takie gdzieś godzinkę, półtorej. To byłoby wszystko. Rano też nie będę miał czasu, więc no w tym tygodniu będzie ciężko. Więc pewnie dopiero w sobotę, w niedzielę coś zagramy. Więc jak coś, to zapraszam. Dzięki za oglądanie tego podsumowania. Dajcie znać, czy się to spodoba. Podobały te odcinki. <laughs> W sumie jest dopiero jeden, ale czy to chcecie dalej oglądać takie odcinki. No i do zobaczenia w kolejnych. Dzięki za uwagę. Miłego dnia. Pa, pa.